Nazywam się Patrycja i mam 34 lata. Mam własną firmę budowlaną. Nie jest ogromna, ale jest moja i dobrze prosperuje. Nie jestem mężatką, nigdy nie byłam. Przez większość dni jestem zbyt zajęta doglądaniem placów budowy i zarządzaniem ekipami, żeby w ogóle myśleć o związkach. Moja rodzina to rodzice i młodsza siostra. Mój tata, Michał, prowadzi małą kawiarnię w centrum miasta. To jedno z tych miejsc z krzesłami nie do pary i stałymi bywalcami, którzy wpadają każdego ranka po to samo zamówienie. Prowadzi ją od 20 lat. Moja mama, Dorota, nie pracuje. Kiedyś zajmowała się sprawami administracyjnymi w kawiarni, ale przestała, gdy zaczęłam zarabiać prawdziwe pieniądze. Moja siostra Magda ma 31 lat. Jest żoną Tomasza, prawnika, który pracuje w jakiejś średniej wielkości kancelarii. Mieszkają w ładnym domu na przedmieściach i wydają się całkiem szczęśliwi, tak sądzę. Ja mieszkam we własnym mieszkaniu po drugiej stronie miasta. To porządne miejsce. Nic nadzwyczajnego, ale jest moje. A przynajmniej sama za nie płacę, czego nie mogę powiedzieć o większości rzeczy w życiu mojej rodziny. Jest jednak coś, o czym nikt nie wspomina przy rodzinnych obiadach. Ja płacę za wszystko. Rodzinne wakacje na Malediwach w zeszłym roku. Zapłaciłam za wszystko. Kosztowało mnie to około 60 tysięcy złotych. Moja mama chciała na urodziny nową, markową torebkę. Kupiłam ją. 12 tysięcznych złotych za torebkę, której użyła dwa razy. Świąteczny wyjazd na narty w Alpy, kolejne 30 tysięcy z mojego konta. I największa rzecz, zapłaciłam za generalny remont domu moich rodziców. Nowa kuchnia, nowe łazienki, naprawa dachu, wymiana całej instalacji grzewczej. W ciągu ostatnich 2 lat zrobiłam przelewy na łączną kwotę 230 tysięcy złotych dla wykonawców, dostawców i pracowników. Moi rodzice mieszkają w domu, który w zasadzie odbudowałam za własne pieniądze, ale według mojej rodziny to ja jestem rozczarowaniem. Nazywają moją firmę moją słodką, małą firemką, jakby to było jakieś hobby, którym zajmuję się między robieniem na drutach a pieczeniem ciast. Żartują sobie, że pracuję z mężczyznami w kaskach i mam brud za paznokciami. Mówią mi, że budowlanka to nie jest kobiece zajęcie, że nigdy nie znajdę męża, robiąc to, co robię, że umrę w samotności. Tydzień przed Bożym Narodzeniem byłam w domu rodziców, wieszając na zewnątrz świąteczne dekoracje. Tata poprosił mnie, żebym zawiesiła lampki na ganku i wokół okien. Było zimno, a ręce zamarzały mi, gdy przewlekałam światełka wzdłuż rynien. Stałam na drabinie niedaleko okna salonu, kiedy usłyszałam w środku głosy. Okno było lekko uchylone, a dźwięk niósł się czysto w zimnym powietrzu.
To była moja mama i Magda. Po prostu nie chcę spędzać świąt z tą przegrywką, powiedziała Magda. Zamarłam na drabinie. Wiem, kochanie, odpowiedziała moja mama. Ale musimy być cierpliwe. Jeszcze tylko trochę. Ile jeszcze? Remont jest skończony. Dom wygląda idealnie. Dlaczego wciąż musimy udawać? Tomasz mówi, że musimy poczekać do końca świąt. Potem zmusimy Patrycję do zapłacenia za kilka ostatnich rzeczy, a potem będziemy mogli ją całkowicie odciąć. To byłby wstyd mieć taką krewną. Moje dłonie zacisnęły się na drabinie tak mocno, że kłykcie mi zbielały. A jesteś pewna co do spadku? Zapytała Magda. Absolutnie pewna. Tomasz ma już prawie gotowe dokumenty. Wszystko przejdzie na ciebie. Patrycja nie dostanie ani grosza. Obie się roześmiały. Zeszłam z drabiny najciszej, jak potrafiłam, i dokończyłam wieszanie dekoracji. Moje ręce poruszały się automatycznie, zawieszając lampki i ozdoby, podczas gdy mój mózg próbował przetworzyć to, co właśnie usłyszałam. Planowały się mnie pozbyć, gdy już za wszystko zapłacę. Gdy odbuduję cały ich dom za własne pieniądze, a one nazywały mnie przegrywką. Nie płakałam. Nie krzyczałam. Po prostu dalej wieszałam dekoracje i planowałam swój następny ruch. Kilka dni później odbyło się rodzinne przyjęcie świąteczne. Przyszłam na czas z prezentami dla wszystkich, jak zawsze. Mój tata chwalił się krewnym odnowioną kuchnią, wskazując na nowe szafki i blaty, jakby sam za nie zapłacił. Patrycja wykonała świetną robotę, koordynując to wszystko, powiedział w pewnym momencie, co było najbliższe przyznaniu, co tak naprawdę zrobiłam. Tomasz dopadł mnie przy stole z napojami. No więc, Patrycja, jak tam twoja mała firma budowlana? Dobrze idzie, powiedziałam. Wiesz, prawdziwe pieniądze są w deweloperce. Budowlanka to tylko brudna robota. Powinnaś pomyśleć o przejściu na coś bardziej wyrafinowanego. Będę o tym pamiętać. Uśmiechnął się z wyższością i odszedł. Podałam kolację. Uśmiechałam się do żartów taty. Komplementowałam sukienkę mamy, za którą zapłaciłam, i udawałam, że wszystko jest w porządku. W środku płonęłam z wściekłości i poczucia zdrady, ale trzymałam to wszystko pod ścisłą kontrolą. Po kolacji mama poszła wcześnie spać, twierdząc, że jest zmęczona. Tata zasnął przed telewizorem. Magda i Tomasz wyszli około 9:00. Zostałam na noc, co nie było niczym niezwykłym. Wiele razy spałam w swoim starym pokoju po rodzinnych imprezach, ale tym razem miałam cel. Gdy wszyscy już spali, zeszłam na dół do gabinetu, gdzie mama trzymała swojego laptopa. Był niezablokowany, bo w domu nigdy nie zawracała sobie głowy hasłami. Otworzyłam jej pocztę e-mail i zaczęłam szukać. Nie zajęło mi to długo, by znaleźć to, czego szukałam. Wiadomości między moją mamą a Tomaszem, sięgające ponad rok wstecz. Planowali to przez cały ten czas. Jeden e-mail od Tomasza sprzed 13 miesięcy. Gdy remont zostanie zakończony i wartość domu wzrośnie, możemy przeprowadzić transfer spadku.
Dorota powinna utrzymywać pozytywne relacje z Patrycją, dopóki wszystkie prace nie zostaną opłacone i zakończone. Kolejny od mojej mamy. Jak szybko po zakończeniu możemy zerwać kontakt? Jestem zmęczona udawaniem, że obchodzi mnie jej śmieszna firma budowlana. Przewijałam dalej. Były dziesiątki wiadomości, planów, harmonogramów, strategii, jak sprawić, bym wciąż płaciła za wszystko, podczas gdy oni przygotowywali się do całkowitego wykluczenia mnie. Wtedy znalazłam coś jeszcze. Osobną korespondencję mailową między moją mamą a kimś o imieniu D. Otworzyłam jedną z wiadomości i zaczęłam czytać. Potem otworzyłam kolejną i kolejną. Moja mama miała romans z Dawidem, przyjacielem taty ze studiów. Byli razem od lat. W wiadomościach pisali o czekaniu na odpowiedni moment, o rozpoczęciu nowego życia razem, o tym, jak mój tata już w ogóle nie zwracał na nią uwagi. W jednej z wiadomości Dawid napisał: gdy tylko transfer spadku zostanie sfinalizowany, a sprawa z Michałem załatwiona, wreszcie będziemy mogli być razem jak należy. Odpowiedź mojej mamy. Nie mogę się doczekać. Ten dom będzie teraz o wiele więcej wart dzięki pieniądzom Patrycji. Magda dostanie wszystko, a my będziemy mieli nasz nowy start. Siedziałam w ciemnym gabinecie, czytając e-mail za e-mailem i coś we mnie zamarzło i stwardniało. Oni nie tylko mnie wykluczali, oni mnie okradali, zdradzali mojego tatę i śmiali się z tego przez cały czas. Zrobiłam zrzuty ekranu wszystkiego, każdego e-maila, każdej wiadomości, każdego dowodu. Wrzuciłam je wszystkie do bezpiecznej chmury danych i wysłałam sobie kopię na maila. Potem zamknęłam laptopa i poszłam na górę spać. Niewiele spałam tej nocy, ale gdy nadszedł ranek, miałam plan. Następnego ranka wyszłam wcześnie z domu rodziców i pojechałam prosto do kancelarii adwokackiej. Znalazłam w internecie prawnika specjalizującego się w prawie rodzinnym i sporach majątkowych. Nazywał się Robert Dąbrowski i mógł mnie przyjąć jeszcze tego samego dnia. Pokazałam mu wszystko: e-maile, zrzuty ekranu, rejestry każdej płatności, jakiej dokonałam na remont. Przejrzał wszystko uważnie, po czym oparł się w fotelu. To skomplikowana sytuacja, powiedział, ale prawnie dom należy do pani rodziców. Mimo że zapłaciła pani za remonty, nie miała pani umowy stwierdzającej, że prace były pożyczką lub że otrzyma pani udział we własności. Czyli nie mam żadnych roszczeń do niczego? Do samego domu nie. Jednakże dowody na oszustwo dotyczące pieniędzy na wakacje i manipulacje spadkiem mogą być użyteczne, ale to zupełnie inna batalia prawna.
Wyszłam z jego gabinetu sfrustrowana, ale niepokonana. Jeśli nie mogłam odzyskać pieniędzy legalnie, to przynajmniej upewnię się, że wszyscy poznają prawdę. Miałam zapasowe klucze do domu rodziców. Miałam je od lat na wszelki wypadek. Oni nie wiedzieli, że wciąż je mam. 2 dni później, gdy oboje moi rodzice byli poza domem, weszłam do środka. Kupiłam w internecie małe urządzenia nagrywające, takie, które mogły działać tygodniami na jednym ładowaniu. Były aktywowane głosem i malutkie. Zainstalowałam jedno za ramką obrazu w salonie, drugie w szafce kuchennej, schowane za naczyniami. Trzecie umieściłam w ich sypialni, ukryte w ozdobnym pudełku na komodzie mamy. Potem wyszłam, zamykając za sobą drzwi, jakbym nigdy tam nie była. Przez następne 3 tygodnie sprawdzałam nagrania co kilka dni. Większość była nudna. Mój tata mówiący o kawiarni, moja mama rozmawiająca przez telefon z przyjaciółkami, normalne rzeczy, ale słuchałam dalej. Przygotowałam też szczegółowy arkusz kalkulacyjny z każdym złotym, który wydałam na ich dom. Nowe szafki kuchenne, 32 tysiące złotych. Remonty łazienek, 48 tysięcy złotych. Wymiana dachu, 60 tysięcy złotych. Instalacja grzewcza i wentylacyjna, 44 tysiące złotych. Malowanie, podłogi, armatura, wszystko. Łączna suma wyniosła dokładnie 229 800 złotych. Miałam na to wszystko rachunki, faktury, wyciągi bankowe, umowy z wykonawcami, wszystko było udokumentowane. 3 tygodnie po zainstalowaniu urządzeń trafiłam na żyłę złota. Nagranie z salonu zarejestrowało rozmowę między Magdą a moją mamą. Siedziałam w swoim mieszkaniu, kiedy tego słuchałam i musiałam odtworzyć to 2 razy, żeby upewnić się, że dobrze usłyszałam. Głos Magdy. Więc Tomasz załatwił wszystkie papiery. Dokumenty są gotowe. Teraz, gdy remont jest skończony, mamy uzasadnione powody, by odciąć Patrycję. Moja mama się roześmiała. Idealnie. Już zmieniłam testament. Wszystko idzie do ciebie. Dom, oszczędności, wszystko. Patrycja nie dostaje niczego. A co z tatą? A co z nim? Gdy tylko aktywa zostaną przeniesione, zaczynam nowe życie z Dawidem. Czeka na mnie. Czy tata coś podejrzewa? Ani trochę. I tak ignoruje mnie od lat. Jesteśmy teraz tylko dwojgiem ludzi mieszkających w tym samym domu. Nawet nie zauważy, dopóki nie będzie za późno. Magda się roześmiała. Biedna Patrycja nie dostanie ani grosza po tej całej robocie. Niech sobie trzyma swoją słodką, małą firemkę.
Ręce mi drżały, gdy zapisywałam nagranie. To było to. To było wszystko, czego potrzebowałam. Zrobiłam kopię pliku audio i przechowałam je w 3 różnych miejscach. W chmurze danych, na zewnętrznym dysku twardym i na pendrive'ie, który trzymałam w sejfie. Urodziny Magdy wypadały za 2 tygodnie. Zawsze odbywały się w domu moich rodziców. Duże rodzinne spotkanie z kolacją i tortem. Wszyscy tam będą. Te 2 tygodnie spędziłam na przygotowaniach. Zorganizowałam wszystkie dowody na tablecie, tworząc prezentację, która pokazywała e-maile, dokumentację finansową i odtwarzała nagrania audio. Ćwiczyłam, co powiem, jak zachowam spokój, jak poradzę sobie z ich reakcjami. Skontaktowałam się też z żoną Dawida. Miała na imię Karolina i spotkałyśmy się kilka razy na rodzinnych imprezach przez lata. Nie znałam jej dobrze, ale wiedziałam, gdzie mieszka. Wysłałam jej kopię wiadomości między Dawidem a moją mamą. Każdej jednej. Nie dołączyłam żadnej notatki ani wyjaśnienia. Po prostu wysłałam dowody i pozwoliłam jej wyciągnąć własne wnioski. Nie odpowiedziała, ale wiedziałam, że je otrzymała. Nadszedł dzień urodzin Magdy. Wstałam wcześnie, wzięłam prysznic i założyłam swój najbardziej formalny kostium biznesowy. Czarna marynarka, wyprasowana biała koszula, dopasowane spodnie. Wyglądałam, jakbym szła na zebranie zarządu, a nie na przyjęcie urodzinowe. Przyjechałam do domu rodziców punktualnie. Drzwi otworzyła mi mama. Patrycja, jesteś tak wystrojona. Wszystko w porządku? Wszystko w porządku, powiedziałam. Właśnie wróciłam ze spotkania z klientem. Wydawało się, że to przyjęła i wpuściła mnie do środka. Jadalnia była przygotowana na kolację. Mój tata był w kuchni, szykując przystawki. Magda i Tomasz już tam byli, siedzieli na kanapie i patrzyli w swoje telefony. Cześć, siostra, powiedziała Magda, nie podnosząc wzroku. Ładny garnitur. Dzięki. Usiadłam u szczytu stołu, co było niezwykłe. Zazwyczaj siadał tam mój tata, ale nikt nic nie powiedział. Prowadziliśmy zdawkową rozmowę, czekając na kolację. Mój tata przyniósł jedzenie i wszyscy usiedli. Magda była w dobrym nastroju, śmiała się i opowiadała o jakichś wakacjach, które planowała z Tomaszem. Kiedy talerze wszystkich były pełne, a kieliszki napełnione, wstałam. Chciałabym wznieść toast, powiedziałam. Wszyscy na mnie spojrzeli. Za rodzinę, powiedziałam, podnosząc kieliszek. Za lojalność i za prawdę. Twarz mojej mamy lekko zbladła, ale uśmiechnęła się i mimo wszystko podniosła swój kieliszek. Odstawiłam kieliszek i wyjęłam tablet.
Właściwie zanim zjemy, mam coś wszystkim do pokazania. Tomasz zmarszczył brwi. Patrycja, czy to nie może poczekać? To urodziny Magdy. Nie, powiedziałam, nie może poczekać. Podłączyłam tablet do ekranu telewizora na ścianie. Mój tata zamontował go tam w zeszłym roku, dumny ze swojego nowego nabytku. Co ty robisz? Zapytała moja mama. Jej głos miał teraz ostrą nutę. Nacisnęłam przycisk odtwarzania pliku audio. Głos Magdy wypełnił pokój. Więc Tomasz załatwił wszystkie papiery. Dokumenty są gotowe. Teraz, gdy remont jest skończony, mamy uzasadnione powody, by odciąć Patrycję. Potem śmiech mojej mamy. Idealnie. Już zmieniłam testament. Wszystko idzie do ciebie. W pokoju zapadła całkowita cisza. Pozwoliłam nagraniu odtworzyć się do końca. Każde słowo, każdy śmiech, każda wzmianka o słodkiej małej firemce i planie pozbycia się mnie. Kiedy się skończyło, nikt się nie ruszał. Twarz mojej mamy była biała. Magda wpatrywała się w stół. Tomasz trzymał w ręku telefon, zamrożony w bezruchu. To nie wszystko, powiedziałam. Wyświetliłam na tablecie zrzuty ekranu. E-maile między moją mamą a Tomaszem, planujące transfer spadku. Wiadomości omawiające harmonogramy odcięcia mnie. Wszystko wyłożone czarno na białym. Czy tata wie o czymkolwiek z tego? Zapytałam, patrząc na ojca. Wpatrywał się w ekran z lekko otwartymi ustami. Nie rozumiem, co się dzieje. Pozwól, że wyjaśnię, powiedziałam. Wyświetliłam arkusz kalkulacyjny. To każdy złoty, który wydałam na remont waszego domu. Nowa kuchnia, nowe łazienki, nowy dach, nowa instalacja grzewcza. 229 800 złotych w sumie. Mam na wszystko rachunki. Tomasz gorączkowo stukał w swój telefon. Za późno, powiedziałam. Wszystko jest już zarchiwizowane w wielu miejscach. Przesunęłam na następny ekran. A oto wyciągi bankowe pokazujące, że mama wzięła 80 tysięcy złotych, które dałam wam na rodzinne wakacje i zamiast tego przelała je na tajne konto. Moja mama wstała. To nieporozumienie. Patrycja, wyrywasz rzeczy z kontekstu. Usiądź, Doroto. Głos mojego taty był cichy, ale twardy. Usiadła. Wyświetliłam następny zestaw zrzutów ekranu. A oto coś jeszcze. Mama od lat ma romans. Wyświetliłam wiadomości między moją mamą a Dawidem. To jej korespondencja z Dawidem. Wiesz, tato, twoim starym kumplem ze studiów. Byli razem od dłuższego czasu. Planowali rozpocząć nowe życie razem po tym, jak spadek zostanie przepisany na Magdę. Twarz mojego ojca poczerwieniała. Wstał tak szybko, że jego krzesło przewróciło się do tyłu i z hukiem uderzyło o podłogę. 30 lat, powiedział, a jego głos drżał. 30 lat małżeństwa, a ty sypiałaś z Dawidem, moim najlepszym przyjacielem.
Michale, proszę, zaczęła moja mama. Cały ten remont, kontynuował. Jego głos stawał się coraz głośniejszy. Czy to było dla niego? Remontowałaś nasz dom, żebyś mogła tu z nim zamieszkać? To nie tak, więc jak? Zwrócił się do mnie. Pokaż mi te wiadomości. Wszystkie. Podałam mu tablet. Przewijał e-maile, a jego ręce drżały. Z każdą wiadomością jego twarz stawała się czerwieńsza, oddech cięższy. Okradłaś naszą córkę, powiedział. Ukradłaś jej pieniądze. Planowałaś ukraść jej spadek i zamierzałaś zostawić mnie z niczym, uciekając z Dawidem. Moja mama teraz płakała. Nigdy nie zwracałeś na mnie uwagi. Obchodziła cię tylko ta głupia kawiarnia. Byłam samotna. Mój ojciec chwycił za krawędź stołu jadalnego. Tego, który zrobiłam na zamówienie z odzyskanego drewna 2 lata temu. Podniósł go i przewrócił. Całość z hukiem runęła na podłogę. Talerze roztrzaskały się w drobny mak. Jedzenie rozprysło się na wszystkie strony. Wino zalało parkiet. Wszyscy odskoczyli. Moja mama krzyknęła. Magda chwyciła Tomasza za ramię. Ja po prostu siedziałam i patrzyłam. Mój ojciec stał pośrodku tego chaosu, ciężko oddychając. Potem odwrócił się i wyszedł z pokoju. Usłyszałam jego kroki na schodach. Potem na górze trzasnęły drzwi. Magda i Tomasz spojrzeli na siebie. Tomasz chwycił swój płaszcz. Wychodzimy. Pośpiesznie wyszli frontowymi drzwiami bez słowa. Zostałam sama z mamą w zniszczonej jadalni. Jedzenie i potłuczone szkło pokrywały podłogę. Przewrócony stół leżał na boku. Zniszczyłaś wszystko, powiedziała moja mama. Makijaż spływał jej po twarzy. Zniszczyłaś tę rodzinę. Wstałam i podniosłam tablet. Nie, to ty to zrobiłaś swoją chciwością, kłamstwami i manipulacją. Ja tylko sprawiłam, że wszyscy poznali prawdę. Co ja mam teraz zrobić? To już nie mój problem. Wyszłam ostrożnie, omijając potłuczone naczynia. Wsiadłam do samochodu i pojechałam do domu. Tej nocy spałam lepiej niż od tygodni. Bez poczucia winy, bez stresu, bez zastanawiania się, czy powinnam była powiedzieć coś inaczej. Po prostu spokój. Nie sprawdzałam telefonu przez 2 tygodnie. Byłam zbyt zajęta pracą. Moja firma prowadziła jednocześnie 3 duże projekty i całkowicie się w nie rzuciłam. 12 godzin dziennie na placach budowy, spotkania z klientami, zarządzanie ekipami. Kiedy w końcu spojrzałam na wiadomości, było ich 14 od mojej mamy. Pierwsze kilka było pełnych złości. Jak śmiałaś nas tak upokorzyć? Nie miałaś prawa wywlekać naszych prywatnych spraw. Jesteś okropną córką. Potem przeszły w defensywę. Nie rozumiesz całej sytuacji. Były powody wszystkiego, co zrobiliśmy. Ostatnie kilka było desperackich. Proszę, zadzwoń do mnie. Musimy porozmawiać. Przepraszam za wszystko. Proszę, wybacz mi. Ostatnia wiadomość wysłana wczoraj brzmiała: Dawid mnie zostawił. Próbuję naprawić sytuację ze swoją żoną. Nie mam teraz nikogo. Potrzebuję cię. Wpatrywałam się w tę wiadomość przez dłuższą chwilę. Potem napisałam odpowiedź. Złożyłam wniosek o zakaz zbliżania się. Nie chcę mieć z żadnym z was nic wspólnego. Nie kontaktuj się ze mną więcej. Zablokowałam jej numer. Były też wiadomości od Magdy. 5, wszystkie przepraszające. Tak mi przykro, Patrycja. Popełniłam straszny błąd. Tomasz i ja chcemy pomóc. Może świadczyć pomoc prawną dla twojej firmy za darmo. Proszę, pozwól nam to naprawić. Przesłałam całą rozmowę mojemu prawnikowi i poprosiłam go o złożenie wniosku o zakaz zbliżania się również wobec Magdy i Tomasza. Była też wiadomość od mojego taty, tylko jedna. Patrycja, potrzebuję dowodów na romans twojej matki do sprawy rozwodowej. Czy możesz mi wysłać kopię wiadomości? Tak mi przykro za wszystko. Powinienem był cię chronić. Wysłałam mu wszystko. Każdy e-mail, każdy zrzut ekranu, każdy dowód, jaki miałam. Odpisał. Dziękuję. Składam pozew o rozwód. Dopilnuję, żebyś była zabezpieczona. Nie odpowiedziałam na to. Sama o siebie zadbam, jak zawsze. Rozwód przebiegł szybko. Mój ojciec miał wszystkie potrzebne dowody, a moja mama nie mogła niczemu zaprzeczyć. Romans, skradzione pieniądze, plan wykluczenia go ze wszystkiego. Wszystko było udokumentowane. Jego prawnik był bezlitosny. Upewnił się, że wszyscy dokładnie wiedzą, co zrobiła moja mama. Nie tylko o romansie, ale o manipulacji finansowej, kłamstwach, zdradzie własnej córki. Ostatecznie moja mama została z niczym, poza połową ich wspólnego konta oszczędnościowego. To wszystko. Dom został przy moim tacie, kawiarnia została przy moim tacie, wszystko zostało przy moim tacie. Musiała się wyprowadzić. Dowiedziałam się przez prawnika ojca, że wynajęła małe mieszkanie na obrzeżach miasta. Jakieś tanie miejsce z cienkimi ścianami i kiepską hydrauliką. Nie było mi jej żal. Ani trochę. Mój ojciec był zdruzgotany. Nie z powodu utraty mojej mamy, ale z powodu samej zdrady. 30 lat jego życia było kłamstwem. Jego żona sypiała z jego najlepszym przyjacielem. Jego córka planowała okraść jego drugą córkę. Ufał wszystkim, a wszyscy go wykorzystali. Miesiąc po sfinalizowaniu rozwodu skontaktował się ze mną jego prawnik. Mój ojciec zmienił testament. Wszystko teraz przypadało mnie. Dom, kawiarnia, wszystkie jego aktywa. Magda została całkowicie wydziedziczona. Wiedziała o romansie i kryła moją mamę i Dawida. Wiedziała przez cały czas i nic nie powiedziała. To była dla niego ostatnia kropla.
Mój ojciec wysłał mi wiadomość po aktualizacji testamentu. Patrycja, tak mi przykro. Powinienem był zauważyć, co się dzieje. Powinienem był cię chronić. Chcę to naprawić. Proszę, pozwól mi spróbować. Myślałam o tym przez kilka dni. Nie był częścią spisku. Był ofiarą w inny sposób. Oboje zostaliśmy wykorzystani przez ludzi, którym ufaliśmy. Zgodziłam się spotkać z nim na lunch w jego kawiarni. Na początku było niezręcznie. Siedzieliśmy naprzeciwko siebie z kawą i kanapkami, niepewni co powiedzieć. Przepraszam, powiedział w końcu. Za to wszystko. Za to, że nie zwracałem uwagi. Za to, że pozwalałem im traktować cię tak, jak to robili. Rozmawialiśmy przez godzinę. Nie o mojej mamie, Magdzie, ani żadnej z tych dramatów. Po prostu o innych rzeczach, jego kawiarni, moich projektach budowlanych, normalnych sprawach. Na koniec zgodziliśmy się spotkać ponownie w przyszłym miesiącu. To samo miejsce, ten sam czas. Stało się to regularnym zwyczajem. Raz w miesiącu jedliśmy razem lunch w jego kawiarni. Rozmawialiśmy o pracy, o życiu, o wszystkim, z wyjątkiem rodziny, która się rozpadła. To nie była ta sama relacja, którą mieliśmy wcześniej, ale to było coś, przynajmniej coś szczerego. 3 miesiące po katastrofie na przyjęciu urodzinowym kupiłam nowy dom. Tym razem nie mieszkanie, ale prawdziwy dom z ogrodem i garażem. Był w cichej okolicy, z dobrymi szkołami. Mimo że nie miałam dzieci, po prostu podobała mi się ta okolica. Dom miał dodatkową sypialnię, którą przerobiłam na gabinet. Postawiłam stół kreślarski, kupiłam dobre biurko i krzesło, a ściany wypełniłam półkami na moje pliki projektowe i książki referencyjne. Wieczorami po powrocie z placów budowy pracowałam w tym gabinecie, rysując plany nowych projektów, przeglądając umowy, planując kolejną fazę rozwoju mojej firmy. Moja firma prosperowała lepiej niż kiedykolwiek, bez ciągłego drenażu rodzinnych zobowiązań i wydatków. Mogłam wreszcie reinwestować w firmę. Zatrudniłam 2 nowych kierowników projektów i kupiłam lepszy sprzęt. Nie wiedziałam, co robi moja mama. Nie wiedziałam, gdzie mieszka Magda, ani czy wciąż jest z Tomaszem. Nie obchodziło mnie to na tyle, by próbować się dowiedzieć. Nie byli już częścią mojego życia i podobało mi się to. Mój ojciec i ja kontynuowaliśmy nasze comiesięczne lunche. Czasami rozmawialiśmy o otwarciu drugiej lokalizacji jego kawiarni. Czasami opowiadałam mu o trudnym kliencie lub projekcie, który poszedł nie tak. Nigdy nie poruszał tematu mojej mamy ani Magdy, chyba że ja pytałam, czego nie robiłam. Mój telefon milczał. Żadnych żądań pieniędzy. Żadnego wpędzania w poczucie winy. Żadnej krytyki mojej kariery czy życiowych wyborów. Po prostu cisza. To było teraz moje życie. Mój dom, moja firma, moje wybory. Żadnych cudzych oczekiwań, żadnych cudzych planów wobec mnie. Tylko moje. I po raz pierwszy od 34 lat to wystarczało.
Nie potrzebowałam ich aprobaty, ich miłości, ani ich uznania. Miałam własny sukces, własne osiągnięcia, własną przyszłość. Zbudowałam to wszystko sama, bez nich. I będę budować dalej, jeden projekt naraz, jeden dzień naraz, nie oglądając się za siebie, na rodzinę, która tak naprawdę nigdy mnie nie dostrzegała. Koniec historii.